Oddsparks: An Automation Adventure jest dziełem niezależnego niemieckiego studia Massive Miniteam, zaś swoją premierę na Steam gra miała 24 kwietnia 2024 roku. Jest to sandbox, w którym tworzymy łańcuchy transportu, przetwarzania i produkcji różnorodnych produktów, wspomagając się przy tym pomocą pociesznych drewnianych stworków znanych jako Sparks. Gra toczy się w 3D z lekko pochylonym widokiem z góry, przy czym kamerę możemy dowolnie obracać, choć niestety nie da się zmienić kąta jej pochyłu. Świat gry jest wykonany ze starannością, wystrój nieco przypomina urocze połączenie kreskówki z komiksem i zarazem tętni życiem oraz dopracowanymi animacjami. W grze trafiamy do wygenerowanej proceduralnie lokacji, w której przyjmujemy sterowanie postacią o ustalonym przez nas wcześniej wyglądzie. Po krótkim samouczku lądujemy w wiosce, gdzie napotykamy kilku NPC zlecających nam późniejsze misje. Prócz tego na rynku znajdziemy postument, z użyciem którego będziemy mogli odblokować dodatkowe ulepszenia naszej postaci, pokroju zwiększonej pojemności plecaka, ilości możliwych do użycia sparków, czy też odblokujemy możliwość użycia obecnych na planszy maszyn wytwarzających sparki nowego typu. Rozgrywka polega na wykonywaniu zleceń osób napotkanych w wiosce i zwykle sprowadza się do konieczności dostarczenia odpowiedniej ilości surowców i umiejscowienia ich w skrzyni NPC zlecającego nam daną dostawę. To znów prowadzi do odblokowania nowych technologii, nowych typów budynków czy też przepisów umożliwiających wytwarzanie innych przedmiotów. Gra umożliwia też rozgrywkę w trybie multiplayera w formie kooperacji do 4 graczy jednocześnie. Nie da się niestety połączyć z losowo wybraną osobą, trzeba tu wprowadzić kod świata tej, do której chcemy się dołączyć. Gra umożliwia dołączanie i rozłączanie się przyjaciół w trakcie już trwającej rozgrywki. Eksploracja generowanej proceduralnie mapy odsłoni jej nowe połacie oraz pozwoli na zdobycie nowych, nieznanych nam jeszcze surowców. Mapa jest dosyć pokaźna, a jej dalsze obszary skrywają potężniejszych przeciwników i nowe zasoby. Surowce z czasem się regenerują, więc nie ma tutaj żadnego zagrożenia, iż wyczerpiemy potrzebne nam zasoby. Podróż przez krainę gry możemy prowadzić samotnie, czy też w towarzystwie ożywionych drewnianych stworków, zwanych jako Sparks. W podręcznym schowku możemy przechowywać do 10 sparków tego samego typu i będą za nami biegać niczym pocieszne psiaki. Użycie naszych podopiecznych polega na przytrzymaniu klawisza spacji i dosłownym rzuceniu ich w miejsce akcji. Zajmą się one następnie pozyskiwaniem danego surowca, czy też atakiem na przeciwnika.
Po tym żwawo powrócą z pozyskanym surowcem, zajmując swoje miejsce u naszego boku. Są niestety nieco przygłupie i jeśli na przykład wrzucimy dwa osobniki do ścięcia drzewa, które daje 3 surowce, to każdy z nich przyniesie po jednym, zostawiając nadmiar. Trzeba będzie go zebrać osobiście lub też rzucić jakiegoś w jego okolice, a ten bezproblemowo go zauważy i przyniesie. Sparki są dosyć pracowite i możemy je wykorzystać do automatyzacji produkcji i transportu towarów. Po wybudowaniu danego zakładu należy wskazać, co powinien on wytwarzać oraz umieścić w nim naszych podopiecznych pełniących tu rolę pracowników. Pozostaje jeszcze umieścić wewnątrz niezbędne surowce i proces zostaje rozpoczęty. Wytworzone produkty lądują w podręcznym składzie, skąd następnie mogą być transportowane dalej w celu dalszego ich przetworzenia. Proces ten możemy zautomatyzować, podłączając do danej fabryczki linie dostawcze i umiejscawiając na nich nasze stworki. Będą one odbierać wytworzone przedmioty i transportować je dalej, wrzucając je do danego zakładu. Tu od razu podpowiem, że warto jest ustawić jakiś skład w formie bufora, gdyż stworki transportujące przedmioty poruszają się po trasie gęsiego i mają tendencję do zbijania się w grupy. Przez to może dochodzić na dłuższych trasach do sytuacji, gdzie zrzucając masowo towar, przepełnią pojemność wejściową fabryczki i część z nich nie wyładuje towaru, zabierając go w powrotną podróż dookoła świata. Co do stworków, to będziemy mieć kilka dostępnych ich typów, a różnią się one pomiędzy sobą przeznaczeniem. Te podstawowe, przypominające pniaki, potrafią pracować w zakładach i transportować towary. Kolejne z elementami przypominającymi uszy pracują w zakładach jako wytwórcy znacznie szybciej i bardziej wydajniej od innych. Te w kształcie miecza są dobre do wycinki drzew i początkowych walk, zaś przypominające rośliny można spożytkować do ponownego zalesienia okolicy. Otrzymasz też dostęp do takich w kształcie garnka, które są wyjątkowo silne i potrafią transportować dwa przedmioty jednocześnie, co czyni z nich dobre jednostki transportowe. Te w kształcie garnca z kołami są szybkie i dzięki temu jeszcze lepiej nadają się do transportu towarów na większe odległości. Są też takie w formie kamienia o zwiększonej wytrzymałości, co pozwala na zbieranie surowców w postaci kamieni, z czym nie radzą sobie inne stworki. Ponieważ wszystkie one są dosyć głupiutkie, to na gracza scedowano zaplanowanie ich ruchu i zachowania. Mając na uwadze to, że sparki zawsze poruszają się po prawej stronie ścieżki i skręcą w najbliższą odnogę w prawo, trzeba będzie zaplanować ich trasę. Zwykłe połączenie pomiędzy dwoma fabrykami bezproblemowo zadziała, jednak jeśli trzeba będzie rozdzielić dostawę produktów na więcej niż jedno miejsce, zacznie się kombinowanie. W tym celu oddano nam specjalne funkcjonalne płytki mające różne zastosowanie.
Jedna przepuści tylko robotnika niosącego konkretny przedmiot, druga spowoduje, że ruch na rozdrożu będzie rozrzucany pomiędzy połączone doń ścieżki, inna spowolni Sparka przez zadaną ilość czasu, przepuści go na daną ścieżkę jedynie jeśli niesie konkretny przedmiot, czy też filtruje, przepuszczając jedynie Sparki konkretnego typu. Wszystko to w zamyśle ma umożliwić zbudowanie zautomatyzowanych zakładów przetwarzania, czy też sortowanie i przesyłanie po jednej ścieżce towarów różnego typu. Wraz z postępem gry uzyskamy też dostęp do różnych podnośników i wind, pozwalających na transport poprzez nierówności terenu i dostęp do wyżej umiejscowionych lokacji. W grze nie zabrakło też zagrożeń w postaci przeciwników do pokonania, choć większość z nich jest pasywna, nie będą atakować, nie będąc uprzednio umyślnie przez nas zaatakowanym. Oczywiście wystąpią też agresywne wersje potworów, lecz są one oddalone od startowej lokacji gracza i nie stanowią żadnego zagrożenia w początkowym etapie gry. Walka z takowym może prowadzić do utraty kilku sparków, jednak nie jest to problemem, gdyż ilość surowców jest nieskończona, więc po prostu będziesz musiał uzupełnić braki. Co do gameplayu, to rozgrywka jest dosyć przyjemna i relaksacyjna, a na gracza nie jest wywierana żadna presja czasu. Masz coś zrobić, to w końcu to zrobisz. Fajnie by było, gdyby zautomatyzować posiadane zakłady, by wszystko robiło się samo, ale jeśli ci się nie chce, to też osiągniesz zadany cel, po prostu zajmie to nieco więcej czasu. Wszystkie misje to zlecenia dostawy odpowiedniej ilości surowców, tak więc w końcu i tak je zdobędziesz w wymaganej przez danego NPC liczbie. Stopień komplikacji rozgrywki powoli rośnie, gdyż będziemy musieli dostarczyć bardziej zaawansowane towary, a to znów wymagać będzie od nas zaplanowania szlaków dostawczych i zautomatyzowania produkcji w pewnym stopniu. Nie jest to jednak nazbyt skomplikowane i każdy powinien sobie poradzić. Moja ocena 8 na 10. Na początku trzeba wspomnieć, iż jest to gra Early Access, czyli wczesnego dostępu. Wszystko jednak działa i jest w pełni funkcjonalne. Autorzy deklarują, iż gra pozostanie w nim jeszcze przez około rok, a w tym czasie dodawać będą nowe biomy, typy sparków oraz przeciwników oraz nieco zagadek i narzędzi do ich rozwikłania. Gra jest niezwykle prosta i wciągająca, a poziom trudności jest dosyć niski. Brak jest też widocznej przemocy, tak więc gra nadaje się także i dla najmłodszych, w czym pomóc może cukierkowa, komiksowa oprawa wizualna. Można by rzec, iż jest to takie zubożone Factorio dla dzieci. Niestety tytuł nie posiada języka polskiego, choć i bez tego każdy powinien sobie poradzić, gdyż wszystko przedstawione jest w postaci różnorodnych ikonek. Sterowanie jest dosyć intuicyjne i nie nastręcza problemu z jego opanowaniem. Z minusów, to jest rzeczy, które mi się nie spodobały, to wspomniana już blokada pochylenia kąta kamery, czy też niezbyt jasne połączenie ze sobą zlecanych nam zadań. Niejednokrotnie są one pomiędzy sobą zależne i nie da się ich ukończyć w wybranej przez nas kolejności, gdyż ukończenie jednego da nam możliwość stworzenia surowca wymaganego przez inne zadanie. Ale trzeba się jednak do tego przyzwyczaić. Ja w grze dobrze się bawiłem, tak więc i Wam polecam. Tytuł na Steamie obecnie kosztuje 76 zł, a jego regularna cena to 85 zł. W przypadku cen światowych u nas tylko patrzmy na to, że to jest obniżka, jest to obecnie 76 zł, strefa euro to 77 z hakiem, a ceny rozpoczynają się najtaniej w Argentynie od 36 zł. Jeżeli chcemy grę zakupić w jakimś sklepie, to one tutaj startują od 68 zł, w przypadku keyshopów mamy tutaj od 50. Natomiast gdy spojrzymy na wykres, to jak widać ceny się w keyshopach wahają. Obecnie jest to coś około 50 zł. Autorzy zapowiedzieli też wprowadzenie kolejnych poprawek. Będą to w przyszłości koleje, system logiczny pozwalający na lepszą czy też sprawniejszą dyspozycję towarów, różne wariacje, jeśli chodzi o biomy, sklepy z różnymi dekoracjami, same też dekoracje oraz poprawki wpływające na łatwość czy też przyjemność z samej rozgrywki. Na jesień 2025 roku mowa jest także o wprowadzeniu wsparcia dla modów. Gra obecnie posiada 342 recenzje, z czego 90% z nich jest pozytywnych. Wszystkich recenzji jest 417, z czego negatywnych to 34. Jeśli zaś chodzi o oceny negatywne graczy, to tutaj głównie narzekają na to, że gra troszeczkę się zmieniła względem dema, jakie było obecne na Steamie, że teraz troszeczkę zmienił się ten system, jeśli właśnie chodzi o pozyskiwanie surowców. Niektórzy też narzekają, że gra jest powtarzalna, że jest nudna i też część narzeka na błędy w grze, choć ja błędów akurat nie napotkałem. Gdy spojrzymy na to, jak gra się rozwijała, to pierwsza aktualizacja rozpoczyna się od 20 września 2003 roku. Gdy spojrzymy zaś na początek, to jak widać autorzy też aktywnie usuwają wszystkie błędy i wprowadzają poprawki. Zaglądając w sekcję poradników, to niestety nic tu ciekawego nie ma, to są jedynie filmy, które nic ci nie powiedzą. Gra posiada wsparcie dla kontrolerów, czyli powinna być dobrze grywalna na Steam Decku, aczkolwiek nie miałem jeszcze okazji tego sprawdzić. Gra posiada zapis chmurowy, posiada także możliwość kooperacji, z tym, że to jest koop, to nie jest gra PvP. Tutaj będziemy grać jedynie ze sobą. No i niestety, jeśli chodzi o język polski, to tego też na chwilę obecną nie uświadczymy w grze. Patrząc na czas potrzebny do ukończenia gry, to wypowiedziała się tutaj jedynie jedna osoba, oceniając, że jest to coś około 25 godzin. Patrząc na aktywność graczy w grze, to tutaj piki sięgają 1500, a najniżej gra schodzi do około 1500 grających. Po instalacji gra zajmie 3,1 GB na dysku. Natomiast jeśli grę będziemy chcieli pobrać, do pobrania będzie 1,2 GB. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem.
Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani. Link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.